Elo ekipa, biegacie coś? Bo ja biegam, a właściwie zaczynam, postanowiłem zawczasu do was pogadać, zanim mi zamarzną policzki i znowu ktoś będzie mnie posądzał o bycie pijanym. Dzisiaj piękna pogoda, słoneczko, więc postanowiłem wyjść pobiegać. Yy, co prawda zimno, ale jebać to. No, także słuchajcie, yy, są ze mną dwaj moi kumple, Michał i Mariusz. A dlaczego Michał i Mariusz, to już wam mówię. Słuchajcie, tak, tak nazwałem te dwa patyczki na cześć moich trenerów z Trimp Teama. Yy, właśnie Michała i Mariusza, o których dowiedziałem się o tej technice, a z kolei oni dowiedzieli się o tej technice od Bretta Suttona, legendarnego trenera triatlonu. W skrócie polega to na tym, że się biega z patyczkami w rękach. O, wypadł mi. Trzyma się je tak, zaraz wam zresztą zademonstruję. No, jakby poprawiają stabilizację, yy, przypominają o prawidłowej pracy rąk, yy, pomagają utrzymać prawidłową pozycję ciała. Generalnie yy, dużo dobrego z tego wynika. Yy, więcej info to wam wrzucę w opisie, żebyście mogli sobie o tym poczytać, żebym ja już nie przynudzał. Więc ja dzisiaj biegam z patyczkami. Michał, Mariusz albo Mariusz, Michał, cokolwiek, Trimp Team polecam. Trimp Team też jest dzisiaj ze mną nie tylko w osobach patyczków, ale też na koszulce, aczkolwiek się nie będę rozbierał, bo jednak kurna zimno. A dzisiaj wjeżdżają akcenty, ten sam trening y, mam rozpisany, który robiłem tydzień temu na Wielkiej Wyspie. Czyli słuchajcie, czyli najpierw piętnaście minut rozgrzewki, potem sześć akcentów po trzy minuty szybko z przerwą półtorej minuty i później jeszcze piętnaście minut y, rozbiegania, więc łącznie wyjdzie około godzinka biegania. No to słuchajcie, ja biegnę, bo się robi zimno. Dzień dobry. O, no to tacy mówię jak pijany, bo policzki porządnie zmarznięte, ale akcenty porobione, patyczki użyte. Już wam więcej nie będę nie gadał, bo ciężko mi się mówi. Więcej przeczytacie w opisie pod filmem. Uff, to dla mnie jeszcze piętnaście minut rozbiegania. Chłopaki grają w piłkę. Juniorzy Śląska i F C Wrocław. Też za młodu grałem w Śląsku w juniorach. Też grałem na tym stadionie, w klubie, który się nazywał Tukan. Ale to nieważne, bo to było sto lat temu, prehistoria. Teraz zostało mi co, jedy-, co jedyne bieganie z patyczkami. Pozdro Michał, pozdro Mariusz, pozdro Trimp Team. Biegajcie, biegajcie z patyczkami, bez patyczków, korzystajcie z pogody. Biegowy Ninja melduje, że trening został odbyty. Zajebiste bieganko weszło. To lubię. Zimno, ale fajnie. Elo.